Dzień dobry bardzo. Dobry wieczór. Witam serdecznie. Szczęść Boże. Jest 20 grudnia, piątek, trzeci tydzień Adwentu, 355. dzień roku. Dzisiaj słońce w Polsce wstanie o 7:40, a zajdzie o 15:26. Imieniny świętują Dominika, Bogumiła i Juliusz, czy właściwie Dominik. Dominik, Bogumił i Juliusz. Tak jest. <laughs> W dzisiejszych czytaniach usłyszymy m.in. fragment Nie bój się, Maryjo, anioł Gabriel przynosi dobrą nowinę, która zmienia historię świata. Pytanie do mnie i do ciebie, jak my odpowiemy na wezwanie Boga w naszym życiu. Czytanie z księgi proroka Izajasza. Pan przemówił do Achaza tymi słowami. Proś dla siebie o znak od Boga, Pana Twego, czy to głęboko w Szeolu, czy to wysoko w górze. Lecz Achaz odpowiedział: nie będę prosił i nie będę wystawiał Pana na próbę. Wtedy rzekł Izajasz: słuchajcie więc, domu Dawidowy. Czyż mało wam uprzykrzać się ludziom, iż uprzykrzacie się także mojemu Bogu? Dlatego Pan sam da wam znak. Oto Panna pocznie i porodzi syna i nazwie go imieniem Emmanuel. Psalm responsoryjny. Przybądź, o Panie, Ty jesteś królem chwały. Do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia, świat cały i jego mieszkańcy, albowiem On go na morzach osadził i utwierdził ponad rzekami. Przybądź, o Panie, Tyś jest królem chwały. Kto wstąpi na górę Pana, kto stanie w jego świętym miejscu? Człowiek rąk nieskalanych i czystego serca, którego dusza nie lgnęła do marności. Przybądź, o Panie, Tyś jest królem chwały. On otrzyma błogosławieństwo od Pana i zapłatę od Boga, swego Zbawcy. Oto pokolenie tych, którzy Go szukają, którzy szukają oblicza Boga Jakuba. Przybądź, o Panie, Ty jesteś królem chwały. Alleluja, alleluja, alleluja. Kluczu Dawida, który otwierasz bramy wiecznego królestwa, przyjdź i wprowadź i wyprowadź z więzienia jeńca siedzącego w ciemnościach. Alleluja, alleluja, alleluja.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Szczęśliwego dnia. Cieszę się, że tu jesteś. Dobranoc, dzień dobry. Cokolwiek przed tobą, niech to będzie dobry czas. Błogosławię Cię. Do jutra.